Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego filmu na temat przepisów ruchu drogowego. Dzisiaj się zajmę takim tematem, jest to kontynuacja y, serii moich filmów na temat najczęściej zadawanych pytań przez kursantów. Dzisiaj następne pytanie, które omówię, jest to, czy jeśli zgaśnie mi samochód, to wynik egzaminu jest y, negatywny. I tutaj słuchajcie, czy jeśli zgaśnie mi samochód, to wynik egzaminu jest negatywny. Odpowiedź nie jest jednoznaczna, tak? To zależy. O, to zależy, to zależy. Tutaj ja sobie troszeczkę to opracowałem i, i, i będę sobie tutaj też zaglądał, żeby niczego nie ominąć. I teraz tak, tutaj muszę przypomnieć, żeby dobrze podejść do tego tematu, to muszę tu przypomnieć o tym, że ten egzamin państwowy składa się z dwóch części, czyli z zadań na placu manewrowym i zadań w ruchu drogowym, tak? Z tej jazdy w ruchu drogowym. Jeżeli chodzi o plac manewrowy, no to tutaj z tym zgaśnięciem silnika może być problem, bo jak może nam zgasnąć, na przykład robimy łuk, to trzeba pamiętać, że tylko raz może nam zgasnąć na tym łuku. Drugi raz faktycznie wynik egzaminu może być negatywny, tak? Także tutaj trzeba się naprawdę pilnować. Natomiast troszeczkę odmienna sytuacja jest, słuchajcie, w ruchu drogowym. W ruchu drogowym, tu od razu powiem tak ogólnie, że auto może nam zgasnąć nawet parę razy, dwa, trzy razy. No świadczy to o jakiejś tam nieumiejętności, czy tam też nerwach, bo nerwy się zdarzają, wiadomo, to są nerwy, taki egzamin. I, i no fakt, że no nie jest już idealnie, ale egzamin będzie, myślę, że zdany. Nie będzie tu jakiś to problem, jeżeli nam gdzieś zgaśnie, robimy gdzieś, próbujemy parkować, a on nam zgasł, więc go odpalamy i nie ma problemu. Parkujemy, dalej kontynuujemy ten manewr, na przykład parkowania. Ale to nie jest też taka sytuacja tutaj, słuchajcie, jednoznaczna, ponieważ to wszystko zależy, gdzie nam zgaśnie. Gdzie nam zgaśnie, ponieważ, ponieważ właśnie gdy, gdy nam zgaśnie w takiej prostej sytuacji przy parkowaniu, nikomu nie przeszkadzamy, odpalamy go, jeżeli umiemy odpalić, tak? Bo często z nerwów zdarza się, że ten kursant z tych nerwów nie umie odpalić samochodu. To znaczy, no, próbuje kręcić tym kluczykiem, a w tych nowych samochodach, w niektóre, niektóre samochody mają takie rozwiązanie, że żeby odpalić samochód, to trzeba co włączyć? Sprzęgło nacisnąć, tak? Wcisnąć, bo inaczej nie odpalimy tego samochodu. Dlatego, dlatego trzeba o tym pamiętać, żeby troszeczkę się ochłonąć i przemyśleć, co robię źle, tak? Co robię źle. Aha, no nie włączyłem sprzęgła, tak? No włączam sprzęgło i wtedy ten samochód odpali.
To tak na to chciałem zwrócić uwagę. I tutaj teoretycznie odpalamy, dalej kontynuowane są następne zadania egzaminacyjne i nie ma problemu. Natomiast no, są sytuacje, w których, w których gdy nam zgaśnie ten samochód, wynik egzaminu może być negatywny. Słuchajcie, jaka to jest sytuacja, jaka to jest sytuacja? Na przykład stoimy, wjeżdżamy na skrzyżowanie, mamy światło zielone, ale my jedziemy w lewo na tym skrzyżowaniu, musimy poja- przepuścić pojazdy jadące na wprost przeciwka, które właśnie jadą, więc co? Stajemy na środku skrzyżowania. No i później one przejechały, my yy, kontynuujemy jazdę w lewo, ale co z tych nerwów yy, zgasł nam ten samochód na środku skrzyżowania. Jeżeli go szybko odpalimy, nie ma problemu, ale najczęściej to są właśnie nerwy. Kursant albo nie umie go odpalić, albo z, no, no już prawie go odpalił, yy, kombinuje coś tam. My stoimy na środku skrzyżowania, czyli słuchajcie, my stwarzamy realne zagrożenie w ruchu drogowym. I teraz tak, póki jeszcze tam nikogo nie ma, to super, ale światła się najczęściej zmieniają, tak? Najczęściej się zmieniają, wszyscy chcą ruszać, a my stoimy na środku skrzyżowania. Więc stwarzamy realne zagrożenie w ruchu drogowym, tamujemy ten ruch, tak? Wszyscy trąbią, są wkurzeni, my już w ogóle zdenerwowani jesteśmy i tak dalej. Także jest to, można to podciągnąć, egzaminator może to podciągnąć pod stworzenie realnego zagrożenia w ruchu drogowym, tak? No i w takiej sytuacji on nie obleje nas za to, że, my, że nam samochód zgasł, tak? Bo jeżeli byśmy szybko odpalili i, i pojechali dalej z tego skrzyżowania, nie ma problemu, tak? Ale natomiast jeżeli my nie możemy go odpalić z nerwów, coś tam się dzieje, no to niestety może być to podciągnięcie pod konsekwencję, powiem tak, konsekwencją, yy, że ten samochód nam zgasł, jest to, że my żeśmy stworzyli realne zagrożenie w ruchu drogowym, co powoduje, że wynik egzaminu może być negatywny. Dobrze, mam nadzieję, że, że to jest, że to jest zrozumiałe. Przejdę do następnego, do następnego pytania tutaj. To był czwarte pytanie. Teraz słuchajcie, pytanie numer pięć. Co z autobusami? O, co z autobusami? Puszczać ich czy nie? Jak zamierzają, włączyli ten kierunkowskaz tak zwany wyjazdowy, tak? Lewy i zamierzają wyjeżdżać z przystanku autobusowego z zatoczki. No i tak. I tutaj słuchajcie, znowu nie ma jednoznacznej odpowiedzi, bo to zależy. To zależy. Dobrze, myślę, że tutaj to, to ja Wam rozrysuję troszeczkę. To będzie najłatwiej. Mhm, mhm. Oj.
Yy, mamy autobus. O, jakaś tam zatoczka jest. Autobus włączył już kierunkowskaz, tak? Włączył kierunkowskaz. I teraz go puszczać, czy go nie puszczać? A my tutaj jedziemy, nie? Yy, trzeba, co jest najważniejsze, słuchajcie, trzeba od tego zacząć, że ten autobus yy, jest osobą, no, osobą je, jest to pojazd, który włącza się do ruchu, włącza się do ruchu. Czyli on, słuchajcie, nie ma bezwzględnego pierwszeństwa, tak? To nie jest tak, że my mamy jakby czerwone, tak, a on ma zielone. To, to nie jest tak, on nie ma bezwzględnego pierwszeństwa, czyli my powinniśmy umożliwić mu włączenie się do ruchu. To już sam fakt, że jest słowo włączenie się do ruchu, czyli on jest tym włączającym się do ruchu, ale my powinniśmy mu, słuchajcie, umożliwić to włączenie. Tylko teraz w zależności od sytuacji. W zależności od sytuacji. Tu będzie na pewno o, przystanek, tak, autobusowy. Yy, bo teraz tak, o czym trzeba jeszcze pamiętać, że, że ten przepis działa wtedy, kiedy jest to obszar zabudowany. Nie miejscowość, ta zielona tablica i tam jest nazwa miejscowości, ale obszar zabudowany, ta biała tablica, tak? To jest różnica. Czyli jeżeli jest to obszar zabudowany, powinniśmy umożliwić mu włączenie się do ruchu. Ale teraz tak, ja, jak ja to tłumaczę kursantom, bo to jest naprawdę taki temat do, dość trudny. Jeżeli ten kursant jedzie dość szybko, ten, ten autobus, ten kierowca tego autobusu nie włączył jeszcze tego kierunkowskazu, ale my tu już jesteśmy prawie na jego wysokości, jedziemy te pięćdziesiąt na godzinę, tam czterdzieści pięć, jest to dość duża prędkość. No, czyli tak, jeżeli on włączy w ostatniej chwili ten, ten kierunkowskaz, to my nie możemy tak się zachować, jakby to było światło czerwone. Czyli co, nagle hamujemy, bo nie mamy pierwszeństwa, tak? Bo w tej sytuacji, jeżeli my nagle hamujemy, to stwarzamy realne zagrożenie w ruchu drogowym. Ci z tyłu, dla nich to będzie niespodzianka. Każde takie w ogóle, słuchajcie, ja odradzam jakiekolwiek nagłe hamowanie, jeżeli tylko nas do tego zmusi życie, ale tak staramy się nie hamować gwałtownie, ponieważ to najczęściej powoduje kolizję, wypadek, bo reszta sam to jest jak domino, tak? Jeden za, nagle zahamował, reszta, reszta wpada na niego. Te z tyłu pojazdy, słuchajcie, powinny zachowywać odpowiednią odległość, ale często tak nie robią. Często tak nie robią. Gdzieś ten tir z tyłu jedzie blisko nas, jeżeli my zahamujemy dość mocno, gwałtownie, no to naprawdę możemy nawet zginąć, tak? Jeżeli te trzydzieści ton się w nas wbije.
Także na pewno nie jest dobrym pomysłem nagłe hamowanie, tak? Czyli to w zależności od sytuacji. Jeżeli jesteśmy dość, jak ja to tłumaczę kursantom dokładnie, w ogóle jak jest przystanek autobusowy, należy zachować szczególną ostrożność. Liczymy się z tym, że ktoś nam może wyjść z pieszych. Należy, słuchajcie, myślę, że zwolnić. Chociaż dać nogę z gazu, żeby zwolnić z tej prędkości pięćdziesięciu, tak, na tym obszarze zabudowanym, do trzydziestu pięciu, czterdziestu. O wiele łatwiej jest wyhamować samochodem, zwolnić do, prawie do zatrzymania, jeżeli jedziemy trzydzieści pięć niż pięćdziesiąt na godzinę. Tak mi się wydaje, że to jest rozsądne postępowanie. Tu też trzeba obserwować cały ten pas drogowy. Ja tu obserwuję, nie, że nie patrzę, autobus stoi, dobra. Ja obserwuję, czy ten autobus, ten kierunkowskaz włączył, czy ci pasażerowie jeszcze wchodzą, wychodzą. Bo wiadomo, że jak wchodzą, wychodzą, to tam raczej nie ma żadnego zagrożenia, bo on musi zamknąć najpierw te drzwi, tak? Yy, yy, ale no i tak zwalniam. Dlaczego zwalniam? Dlatego zwalniam, bo niech któryś pasażer gdzieś tam wyjdzie z autobusu, tutaj go nie widać. Jest to naprawdę później ciężko jest wyhamować. Jeżeli nie jestem pewien, bo widzę, że już drzwi są zamknięte, to nawet jak nie dał kierunkowskazu, no to chociaż noga z gazu, bo jakby coś, to co? Mogę w skuteczny sposób, yy, taki znormalizowany, spokojnie wyhamować, żeby nie było to, żebym ja nie stworzył realnego zagrożenia w ruchu drogowym. Żeby ktoś tam z tyłu jakiś, jak widzę, że samochód tir blisko mnie jedzie, no to, to naprawdę raczej troszeczkę zwalniam, bo jakby coś by musiał go przepuścić, to, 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 to żeby nie doszło do jakiejś tam kolizji. Czyli należy pamiętać, że on nie ma bezwzględnego pierwszeństwa, to jest bardzo ważne. I taki nawyk sobie zrobić, że nie, że on, bo to nie może być taki nawyk, włączył kierunkowskaz, nagle hamuje. Takie, może to by było bardzo, bo później nawyk, to już tu później coś tam, my tak będziemy robić zawsze, czyli bardzo często stwarzać realne zagrożenie w ruchu drogowym. Myślę, że warto po prostu zwolnić. Jeżeli widzimy, on do, dał ten kierunkowskaz, nie ma problemu, powinniśmy umożliwić mu włączenie się do ruchu. Też kierowcy autobusów są oczywiście szkoleni, oni wiedzą o tym, że nie mają bezwzględnego pierwszeństwa i też na pewno będą rozsądnie wjeżdżać, tak? Będą widzieć, bo też muszą ocenić w lusterku, jaka jest prędkość tego pojazdu, tak? Ale to już jest osobny temat na temat szkolenia kierowców autobusów. Jak on widzi, że ten gość pędzi, albo jakiś jedzie kierowca tira, no to on mu tu nie wyjedzie, bo, bo wszyscy zginą. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. A my powinniśmy, jeżeli y, widzimy, że on wyjeżdża, tak, no to no, hamujemy, tylko staramy się, żeby to hamowanie nie było nagłe. Żeby ono nie było nagłe, to musimy troszeczkę zwolnić, tak? Myślę, że te trzydzieści pięć, wtedy jest dość łatwo wyhamować w spokojny sposób. Także to właśnie zależy od sytuacji, tak? Jak jesteśmy bardzo blisko jego, no to nie, nierozsądne by było nagłe hamowanie. Nagłe hamowanie.
Także myślę, że to jest zrozumiałe, tak? Myślę, że to jest zrozumiałe, ale faktycznie powinniśmy umożliwić włączenie się do ruchu, tak? Czyli tutaj na pewno ustawodawca próbował tu tak troszeczkę, tu tak tu widzę w przepisach ująć kulturę, tak? Ująć kulturę. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że to jest, słuchajcie, zrozumiałe, tak? Czyli nie ma on bezwzględnego pierwszeństwa, ale my powinniśmy w miarę możliwości umożliwić mu włączenie się do ruchu, czyli go tutaj co, nawet czasem zwolnić, czasami wystarczy, a czasami, no niestety trzeba się czasami zatrzymać, żeby on włączył się do ruchu. Dobrze, mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków moich filmów na temat najczęściej zadawanych pytań przez kursantów. Do widzenia.